Tym razem pracownicy Zakładu Wzbogacenia Rud spotkali się z uczniami ośrodka, by pokazać im, jak wygląda praca pod ziemią i by poznali ją nie tylko z opowieści.
Projekt taki, żeby się spotkać z młodzieżą, taką jaką ta szkoła, tutaj dzieci chodzą. I chcieliśmy z nimi dać im trochę radości, chociaż na Dzień Górnika skrzyknęliśmy się i po raz kolejny jesteśmy w tym ośrodku. Zresztą staram się im pomagać na różnych imprezach tutaj im robimy. I dzisiaj dzieci zobaczą, co górnik robi na dole.
Uczniowie mogli więc zobaczyć i doświadczyć, jak wyglądają poszczególne etapy pracy górnika, począwszy od zjazdu pod ziemię. Dostali hełmy z latarkami, dojechali na swoje stanowiska pracy z pokruszonego urobku, wybierali ziarenka miedzi, które stały się ich własnością. Wszystko wykonywali w skupieniu i z wielkim zainteresowaniem.
Wcześniej na zajęciach w każdej klasie nauczyciele starali się też przybliżyć, jak wygląda praca górnika za pomocą czy filmów edukacyjnych, czy też bardziej bezpośrednio przez doświadczenie, więc przygotowani byli, ale i tak jest to dla nich pewne wyzwanie, czy przejście ciemnym tunelem z latarką, które imituje zjazd do kopalni właśnie, czy później wybieranie urobku rudy miedzi. Dlatego to jest też dobre zadanie na skupienie, więc tutaj te warsztaty przygotowane właśnie przez wolontariat KGHM są naprawdę bardzo interesującym i uczącym nasze dzieci w sposób taki bezpośredni.
Uczniowie zostali obdarowani pucharami, a zaproszeni goście własnoręcznie wykonanymi choinkami.